Ja robiąc parę lat, ładnych lat temu, jeden dzień w P R L-u z Maćkiem Drygasem, który robiliśmy prawie trzy lata, no a skończyliśmy w roku dwa tysiące siódmym, więc to dotyczy nawet sprawa sprzed dziesięciu lat.
Chyba nie.
Słuchajcie, w regionalnych ośrodkach myśmy znaleźli wtedy już w kartonach taśmy filmowe, no z materiałów oczywiście archiwalne, sprzed trzydziestu nawet lat, nawet, nie, nawet więcej, właśnie od początku istnienia w telewizji w Polsce, które leżą w piwnicach. Myśmy część tych materiałów, zwłaszcza pamiętam z Poznania, z Krakowa, z Gdańska, myśmy przywieźli do Warszawy, myśmy część tych materiałów przepisali, z powrotem się oddali do ośrodków. Ja podejrzewam, że tych materiałów albo już nie ma, albo leżą dalej w piwnicach. Jak wiecie, taśma filmowa za moment, ona po prostu już jej nie będzie. I panie dyrektorze, poza Katowicami, gdzie jest rzeczywiście z prawdziwego zdarzenia zrobiony parę ładnych lat temu archiwum, to te archiwa pozostałe w tych ośrodkach, z tego co wiem od kolegów, dalej znajdują się w takim stanie. Mało tego, mogę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, którą powiedziałem publicznie na premierze filmu Sen o Warszawie tydzień temu. Panie dyrektorze, z archiwów pana Naboronicza znikają materiały archiwalne dotyczące różnych ważnych osobistości kultury w tym kraju. Jak się to dzieje, nie wiem, ale taka jest prawda. Dlatego, że niemenolodzy, jak, jak to się ładnie nazywają dziennikarze, akurat dotyczy to sprawy Niemena, ale nie tylko, bo dotknęliśmy przy Niemenie, dotknęliśmy również innych twórców kultury, gdzie dziennikarze, którzy w tym temacie siedzą od dobrych paru dziesięciu lat, którzy znają te archiwa telewizyjne, nagle się dowiadują, że tych archiwów, które oni, materiałów, które oni oglądali parę lat temu w różnych programach, w tej chwili nie ma. Ja nie wiem, na czym to polega, ale taka jest prawda. Dotyczy to również innych dziedzin, jeśli chodzi o archiwa, i słyszę to od kolegów reżyserów, dziennikarzy. Bo są tu nas koledzy, niektórzy reżyserzy, którzy w danych tematach pracują dobrych paręnaście, a czasem parędziesiąt lat. No są gdzieś tam ukierunkowani w pewnym temacie. I to jest problem, który należy na to zwrócić uwagę. Tyle mogę powiedzieć.
Znaczy, jeśli chodzi o archiwa,
Panie prezesie, przepraszam, to jeszcze szybciutko jeszcze dokończę, bo to będzie wtedy taki trzeci głos, a Bóg lubi trójcę. Więc myśmy się spotkali i nawet Jerzy Kapuściński, który pomagał mi przy filmie, wymyślił nową kategorię na materiały archiwalne. Odnalezione materiały T V P. Poza telewizją. I w naszym kochanym archiwum jest bardzo dużo materiałów w ogóle nieopisanych. One są zwinięte, bo były te taśmy szesnastki dźwiękowe i, i, i wizualne i nagle w środku znajduje się cudowny materiał o stewardesie, która wróciła z Berlina Zachodniego po porwaniu, która mówi nieparlamentarnie do kamery. W latach siedemdziesiątych nie zostało to puszczone, a teraz proszę bardzo zapikujemy i mamy cudowny Signum Temporis.
Mnie jeszcze jedna rzecz boli. Mówi się o tym, że nasze archiwa telewizyjne mają przejść do archiwum akt nowych. Otóż co tam się dzieje, to już Sodomia i Gomora jest. Pan idzie do środka, w, w, w przełom Dunajca, jedna, jedna taśma na drugiej, to są strzałówki, to są, to są z dawnego Interpressu, one nie są opisane. Brak tam praw autorskich, bo przecież my z tego będziemy korzystali. I tak samo ludzi, którzy, którzy to by opracowywali. I teraz, jak ja się dowiaduję o tych państwa, że już się cieszymy, że weźmiemy archiwa telewizyjne, to ja osiwiałem. Aha, przepraszam, już jestem. Dlatego, że oni nawet fizycznie nie mają możliwości tego przejąć, bo ta, oni mają taką wiedzę, że to przyjadą dwa tiry. Ja mówię, nie dwa tiry, kilka tirów. I ja się boję o ten dorobek, na który pracowały pokolenia Polaków.
Tak jest, naszych przodków.
I myśmy, nasi starsi koledzy, to wszystko, to wszystko kręcili. I to jest, i to jest ten paradoks, o którym koleżanka powiedziała, że przemówienie Jaruzelskiego świętej pamięci było kupowane z B B C, bo myśmy tego nie mieli.
Musimy płacić dolce.